4, 3, 2, 1, go! 50, 3 lewy z drogi i 100. Prawy łuk długi, 50. 50, lewy łuk, 30, hamowanie 4 lewy długi ciasny. Hamowanie 4 lewy długi ciasny i 20. I szczyt lewą śmiało i 50 i 4 lewy krótki. 50, 4 lewy krótki i prawy łuk długi. 4 lewy krótki, prawy łuk długi. 50, za szczytem 5 prawy średni. Za szczytem 5 prawy średni. I 50. I 4 lewy średni, do lewy łuk. 4 lewy średni, do lewy łuk. I szczyt środkiem śmiało. I 50. Szczyt środkiem śmiało, 50. 5 prawy średni przez szczyt wąsko. I 100 widzisz. 100 widzisz. I od szczytu lewy łuk i 100. 100 i 4 prawy krótki przez szczyt, 20. 4 prawy krótki przez szczyt, 20. 4 prawy krótki, 20, hamowanie 2 lewy z drogi. I 500 łycha. 500 łycha. 5 lewy średni przez szczyt 50. 5 lewy średni przez szczyt 50. Za szczytem 50, za szczytem 5 lewy średni. Za szczytem 5 lewy średni. I szczyt śmiało. I 100. Szczyt śmiało 100. Hamowanie za szczytem 4 prawy średni przytnij. Hamowanie za szczytem 4 prawy średni przytnij. I 30. I 3 lewy średni, wyryb z drogi z uwagą. I 50. I 4 prawy średni. 4 prawy średni i 50. I szczyt lewą 20, hamowanie 4 prawy krótki. I 80. I hamowanie 2 prawy na beton. I 150. I 5 prawy krótki przez szczyt na bruk z uwagą. 30. Hamowanie 3 lewy krótki do 3 Prawy ciasny. Hamowanie 3 lewy krótki do 3 prawy ciasny. Do 4 lewy średni. I 20. Do 4 lewy krótki. 30. 4 prawy długi może ciąć. 80 widzisz. I lewy łuk, hamowanie za szczytem, 3 prawy ciasny otwiera. Hamowanie za szczytem, 3 prawy ciasny otwiera. I lewy łuk. Lewy łuk i za szczytem 3 lewy przyciąć. Za szczytem 3 lewy przyciąć. I prawy łuk długi i 80. Prawy łuk długi 80. Szczyt środkiem śmiało, do 4 prawy długi koniec wybija. Szczyt środkiem śmiało, do 4 prawy długi koniec wybija. I 30. Koniec wybija. 30. Lewy łuk. 35 lewy krótki z uwagą. Do 5 lewy krótki. Do 5 lewy krótki, 150. Dalej. Hamowanie 3 prawy z drogi. I 30. 4 lewy średni przez szczyt. I 50. I 5 lewy krótki trzymaj z uwagą do 5 prawy krótki przez szczyt. 80, 5 lewy średni. 50, 4 prawy średni, trzymaj koniec. 4 prawy średni, trzymaj koniec, do 4 lewy średni, szczyt wybija. Szczyt wybija. 30, 4 lewy średni, do 4 prawy średni, do 4 prawy zacisk, do 3 wynosi przez szczyt. Do 4 lewy średni przyciąć. Do 5 prawy krótki przyciąć. I 50. 50 i prawy łuk i od szczytu 5 lewy krótki. Od szczytu 5 lewy krótki i 100. 4 lewy krótki na bruk. 4 lewy krótki na bruk i 80. I 5 lewy średni, hamowanie za szczytem 3 prawy średni z uwagą. 5 lewy średni, hamowanie 3 prawy średni z uwagą. I 100. I 5 lewy krótki, 30 widzisz, hamowanie 2 prawy z drogi przyciąć. I 200. 200. Prawy łuk przez szczyt z 80.
80, prawy łuk, do prawy łuk długi przez szczyt. Prawy łuk długi przez szczyt. I 30, 5 lewy krótki przez szczyt. 5 lewy krótki przez szczyt, 50, widzisz? Do prawy łuk przez szczyt 50. 5 prawy krótki. Szczyt środkiem śmiało, do 5 prawy krótki przyciąć. Do 5 prawy krótki przyciąć. I 30, i prawy łuk przez szczyt, 80. Prawy łuk przez szczyt, hamowanie 4 lewy średni nie ciąć. Prawy łuk przez szczyt, hamowanie 4 lewy średni nie ciąć. Do prawy łuk, do 5 lewy średni przez szczyt, 20, hamowanie za szczytem 5 lewy średni, trzymaj, do 5 prawy krótki. I 20, 5 prawy krótki przed szczyt prawą, do 5 lewy krótki przyciąć, do 5 lewy krótki przez szczyt, do 4 prawy średni, hamowanie, hamowanie 3 lewy krótki ciąć. 200. Od szczytu 4 lewy długi ciąć po kuli, do 4 prawy długi. Do 4 prawy długi. 100. 100. Szczyt lewą 50. Szczyt lewą 50, za szczytem hamowanie 4 prawy średni przyciąć. Za szczytem hamowanie 4 prawy średni przyciąć. Do 5 lewy średni przez szczyt. Do 4 lewy średni przyciąć. 4 lewy średni przyciąć i 300. 300. Szczyt prawą śmiało i 100. Szczyt prawą śmiało i 100. Ale i za szczytem prawy łuk do lewy łuk, koniec zacisk przyciąć. Lewy łuk, zacisk, koniec przyciąć. I 100. 100. Dalej. Prawy łuk 150. Dalej. 4 prawy długi przyciąć. 4 prawy długi przyciąć. I 100. I hamowanie 100. Hamowanie 4 lewy długi trzymaj. I 30. I 4 lewy średni przyciąć. 30, 4 lewy średni przyciąć. 100. 4 prawy długi ciasny. 4 prawy długi ciasny. 100. 100. 5 prawy średni przez szczyt do 5 lewy długi przyciąć. 5 prawy średni przez szczyt do 5 lewy długi przyciąć. 80. 5 prawy długi przez szczyt, trzymaj. 24 lewy długi trzymaj. Hamowanie 4 prawy krótki. 4 lewy długi trzymaj. Hamowanie 4 prawy krótki. Szczyt śmiało. 30, hamowanie 3 lewy opór.
I lewy łuk przez szczyt, do prawy łuk, do 5 lewy krótki przez szczyt. 5 lewy krótki przez szczyt, 30, 4 prawy długi przyciąć, 4 prawy długi przyciąć, 20, 4 lewy długi zacisk przez szczyt, 4 lewy długi zacisk przez szczyt, do 4 prawy, do 4 prawy długi, 4 prawy długi, do 5 lewy średni, 5 lewy średni, do 5 prawy średni i 50 widzisz, 4 lewy średni przez szczyt, 50 widzisz, 4 lewy średni przez szczyt, 30, 5 prawy krótki przez szczyt, do prawy łuk i szczyt środkiem, prawy łuk, szczyt środkiem, 20, 5 lewy krótki, 5 lewy krótki, do prawy łuk i 100 i prawy łuk długi przez szczyt, prawy łuk długi przez szczyt, 50, hamowanie 4 lewy długi, hamowanie 4 lewy długi i 50, 4 lewy długi, 50, 50, prawy łuk, szczyt lewą, prawy łuk, szczyt lewą, 50, 5 prawy ślisko, koniec, hopa z duś. Hopa z duś, prawy łuk długi, od szczytu 100 widzisz, od szczytu 100 widzisz, 4 lewy średni, zacisk do lewy łuk, 4 lewy średni zacisk, do lewy łuk, do 5 lewy krótki przez szczyt, 30, 4 prawy krótki z drogi nie ciąć, 80, 5 lewy krótki lewą z uwagą i 100, lewy łuk do 4 prawy krótki przez szczyt, 4 prawy krótki przez szczyt, 30 wybija, 5 lewy średni, 50, prawy łuk 50, od szczytu lewy łuk, 80, 5 prawy krótki, do lewy łuk długi przez szczyt, 5 prawy krótki, lewy łuk długi przez szczyt, 50, hamowanie 4 prawy krótki, hamowanie 4 prawy krótki, do 1 prawy na asfalt, do 1 prawy na asfalt, lewy łuk długi, 150, z uwagą, mostek podbija prawą, 80, hamowanie 3 prawy opór, hamowanie 3 prawy opór, 80, 5 lewy krótki, 5 lewy krótki, 30, hamowanie 5 lewy krótki do 3 lewy z drogi, 5 lewy krótki do 3 lewy z drogi, I 50. 5 prawy średni. 80. 4 lewy średni, koniec, zacisk, przyciąć. 4 lewy średni, koniec, zacisk, przyciąć, 80. 4 prawy długi do 5 lewy średni. 4 prawy długi do 5 lewy średni. 80. 4 prawy średni przez szczyt ciąć, do 4 lewy średni przyciąć. 80. 4 prawy krótki ciąć. 4 prawy krótki ciąć, 80 w górę. Ale 5 prawy krótki przyciąć, 105, 120 widzisz. Szczyt środkiem śmiało, 100. Ale hamowanie za szczytem 4 lewy średni. Hamowanie za szczytem 4 lewy średni. I 30, hamowanie 3 prawy długi. Hamowanie 3 prawy długi do 4 lewy krótki. Do 4 lewy krótki, 30, 4 prawy średni, przyciąć przez szczyt, 50, 5 lewy średni przez szczyt, do 4 prawy średni, do 4 prawy średni, do 5 lewy krótki podwójny. I 30, podwójny, 30, prawy łuk, za szczytem 20, 4 prawy długi, koniec zacisk, do 4 lewy długi. Koniec zacisk, do 4 lewy długi. 30, 30, 5 lewy długi, 200, 5 lewy długi, 200. 5 lewy średni przyciąć przez szczyt, do 5 prawy krótki. 5 lewy średni przez szczyt, do 5 prawy krótki i 100. 100. Hamowanie 4 lewy średni, do 5 prawy średni przez szczyt. Powtórz. Do 5 prawy średni przez szczyt, 100. Dalej. 4 prawy średni ciasny, do 5 lewy średni przez szczyt. 5 lewy średni przez szczyt, 150. Szczyt lewą 50. Szczyt lewą 50. 5 lewy średni, do prawy łuk przez szczyt, do prawy łuk przez szczyt, do 5 lewy krótki. I 50. Lewy łuk przez szczyt, meta 300.
Ale tempo! Nasi byli Bartas.